Witam Państwa ponownie. Kto z nas nie pamięta, gdy jako nowy w szkole czuł się obco i stał samotnie z dala od grupy rozbawionych rówieśników? Ojciec bohaterki naszej dzisiejszej historii był wojskowym, dlatego jej rodzina często się przeprowadzała, niełatwo więc było jej się z kimś zaprzyjaźnić. Dlatego zamiast być sobą, starała się upodobnić do innych i nawet jej się to udawało. Ale nigdy nie lubiła tej nowej osoby, którą się stawała, aż do czasu, kiedy jej serce, umysł i życie zostały wyzwolone. Przedstawiamy Państwu kolejną audycję z cyklu Wyzwolony, produkowanego przez Pacific Garden Mission w Chicago po to, by poprzez prawdziwe historie prawdziwych ludzi głosić światu radosną nowinę. Pacific Garden Mission już od 1877 roku stanowi pewną przystań, dającą nadzieję ludziom w Chicago, a poprzez audycję Wyzwolony ludziom na całym świecie. Wielu mężczyzn i wiele kobiet gotowych odebrać sobie życie właśnie w naszej misji znalazło miłość i powód, aby dalej żyć. Oprócz posiłków, czystych ubrań, miejsca do spania i pomocy medycznej czy dentystycznej, jeśli była taka potrzeba. Wszystko to jest możliwe dzięki szczodrości naszych przyjaciół, którzy sprawiają, że światło na ganku Old Lighthouse nigdy nie gaśnie, w wielu przypadkach przemieniając życie. Ci, którzy przychodzą z ciemności do światła prawdy, znajdują nowe życie i idą dalej, by dzielić się swoją nadzieją z innymi, tak jak bohaterka naszej dzisiejszej historii. Do słuchaczy na całym świecie. Oto program numer 2679 z cyklu Wyzwolony. Audycja, która da wam do myślenia. Nasza bohaterka dorastała w kochającej się rodzinie, w domu bez narkotyków, problemów alkoholowych czy przemocy. Jej szczęśliwe dzieciństwo zakłócały tylko ciągłe przeprowadzki, które sprawiały, że wszędzie czuła się obca, samotna i wyizolowana. Jej rozpaczliwa potrzeba akceptacji prowadziła do samooszukiwania się, co było jeszcze bardziej bolesne. Prawdziwa historia Julie Prescher, już teraz w Wyzwolonym.
Miałam 10 lat, kiedy tato odszedł z wojska na emeryturę, dzięki czemu mogliśmy osiąść w Wisconsin, blisko rodziny mojej mamy. Byłam szczęśliwa, że możemy gdzieś zapuścić korzenie. Zaczynanie wszystkiego od początku, ilekroć przeprowadzaliśmy się dla mojego starszego rodzeństwa, brata i siostry, nie stanowiło większego problemu. Ale ja, ze względu na moją nieśmiałość, miałam z tym poważne trudności. Strojem i sposobem bycia starałam się upodabniać do dziewczyn, które cieszyły się w klasie największym powodzeniem i z tego powodu nigdy nie byłam sobą. Nawet w domu robiłam wszystko, żeby uchodzić za osobę powszechnie lubianą i towarzyską, uciekając się nawet do kłamstw.
Właśnie dzięki jednemu z nich znalazłam się na pierwszej w moim życiu imprezie alkoholowej.
Masz, Julie? Spróbuj.
Wow, okropne. Jak wy możecie to pić?
Przecież tu nie chodzi o smak, tylko o tego kopa. No już, pij do dna, zaraz ci doleję.
Świetna impreza.
Powinnaś częściej wpadać.
<laughs> Postaram się. Hej, co to za facet ten pod oknem?
A czemu nie podejdziesz i sama go nie zapytasz?
Mówisz? To chyba tak zrobię. Po tym drinku stać mnie na wszystko. Wyglądało na to, że cała moja nieśmiałość rozpłynęła się w alkoholu i rozmowa z chłopakami przestała być dla mnie problemem. Po drinku stawałam się odważniejsza i wreszcie mogłam udzielać się towarzysko, a nawet mieć z tego frajdę. Od tego dnia korzystałam już z każdej nadarzającej się okazji, żeby wypić. Podpijałam nawet alkohol z barku rodziców, a potem, żeby zatrzeć ślady, uzupełniałam butelki wodą. To, że po paru drinkach film mi się urywał i na drugi dzień nie bardzo pamiętałam, jak skończył się wieczór, w niczym mi nie przeszkadzało. W wieku 16 lat żyłam już tylko po to, żeby się bawić.
Strasznie ślisko jest dzisiaj na drodze.
Oj tak, płynie się jak po lodowisku.
Ty, a może lepiej zostań u mnie na noc?
No coś ty. Chociaż nie bardzo mogę się pokazać w domu w takim stanie. Od razu miałabym szlaban, znowu by było, że piłam.
No, nie da się tego ukryć, zjeżdżasz z drogi.
Au, <laughs> ale impreza była super.
Ekstra. Pomyśl, jak będzie cudnie, jak się już usamodzielnimy. Będziemy mogły imprezować co wieczór.
Nie mogę się doczekać. Nie trzeba się będzie skradać w nocy do domu, wciskać starym jakiegoś kitu.
Julie! Znowuż zjeżdżasz z drogi.
O, niewiele brakowało. Bóg czuwał nade mną, ale ja nigdy o tym nie myślałam. Wchodziłam do barów z fałszywym dokumentem tożsamości, ukrywałam swoje zachowanie przed rodzicami, okłamywałam ich. Od kiedy dowiedzieli się prawdy od mojego brata i siostry, bardzo mnie pilnowali i od czasu do czasu miewałam szlaban. Oczywiście w konkurencji z dobrą zabawą nauka zawsze przegrywała. Tym niemniej jakoś udało mi się skończyć szkołę. Poszłam do studium kosmetycznego, gdzie od razu znalazłam odpowiednie towarzystwo.
Dlaczego tak tu stoimy? Wejdźmy do knajpy, napijmy się czegoś.
Ja czekam na kogoś.
Na kogo?
A taki jeden zawsze przychodzi tu o tej porze. <laughs> Jeszcze nie wiem, jak się nazywa, ale wpadł mi w oko i muszę go poderwać.
O, brzmi ciekawie.
Mówię ci, jaki przystojny.
A nie możesz poczekać na niego w środku?
Ale tam jest straszny tłum, ciężko go będzie znaleźć. O, patrz, idzie.
Ten? A ja już go kiedyś widziałam.
No dobra, dobra, znikaj, muszę do niego zagadać. Za chwilę znajdę cię w środku.
Cześć, czy my się skądś znamy?
Może. Wiesz co, najpierw postawię ci drinka, a potem jakoś do tego dojdziemy. Jestem Rich.
Julia.
A piękne imię. Pracujesz, czy jeszcze się uczysz?
Studiuję w szkole urody.
O, tego to nie musisz studiować. Już jesteś bardzo piękna.
<laughs> Wiedziałam, że cię polubię.
Jesteś stąd?
Tak, a ty?
No, mieszkam tu od dziecka, ale moi starzy przeprowadzili się na Florydę. Byłem tam z nimi jakiś czas i planuję niedługo do nich wrócić.
Byłam na Florydzie kilka razy w czasie wakacji.
Tak? To może wybrałabyś się kiedyś razem ze mną. Zatańczymy?
Od razu znaleźliśmy wspólny język, bo oboje lubiliśmy się bawić. Chodziliśmy ze sobą przez rok, po czym Rich wyjechał na Florydę, a ja miałam dołączyć do niego, jak tylko znajdzie jakąś pracę i mieszkanie. Po kilku tygodniach przyjechał po mnie.
Jak twoi starzy zareagowali na ten wyjazd?
Wiesz, jacy są rodzice. Marudzili, ale w końcu zgodzili się, pod warunkiem, że będę na siebie uważać i dzwonić do nich co tydzień.
Wiesz, jak tam jest fajnie? Zobaczysz, że ci się spodoba.
Na pewno. Nie będzie śniegu ani zimna, tylko słońce i dobra zabawa.
No, i z kasą też nie będziemy mieli problemu. Znalazłem na to niezły patent.
Jaki?
Handel kokainą.
Rich. Ale za to można siedzieć.
Niekoniecznie, po prostu trzeba to robić z głową. Przywiozłem trochę, większość już sprzedałem, ale coś tam zostawiłem dla nas.
Dla nas? No nie wiem, Rich.
Tak mówisz? Daję głowę, że ci się spodoba. Wiesz, jaki odlot? Trawka się nie umywa. Zjadę na bok i weźmiemy sobie działkę.
Przez całą resztę podróży na Florydę byliśmy na haju i tak już zostało. Rich handlował kokainą, żeby zawsze było nas stać na towar dla siebie, ale czasami go brakowało, bo organizm domagał się coraz więcej. W trudnych chwilach, kiedy byliśmy na głodzie, próbowaliśmy łagodzić ten ból alkoholem. O, <laughs> ręka mi się trzęsie.
Mi też nalej.
Przyniesiesz dzisiaj jakiś towar?
Skarbie, jesteśmy spłukani.
Ja poszłabym do urzędu pracy, gdyby nie ta cholerna krew z nosa.
Mnie już w końcu przeszło.
Musimy zdobyć jakieś pieniądze.
Moglibyśmy sprzątać mieszkania.
No, jeśli ktoś nam da taką robotę.
Nie mamy już nic do jedzenia.
Nie mamy.
No.
Fatalnie się czuję, Rich. Muszę wziąć jakąś działkę.
Musimy coś zjeść. Musimy... Chodźmy do sklepu, coś skombinuję.
A niby jak?
Własnymi rękami.
To był dla nas okropny okres. Żadne z nas nigdy wcześniej nie upadło tak nisko, żeby kraść w sklepach. Co parę tygodni zmienialiśmy mieszkania, wyrzucali nas, bo nie płaciliśmy czynszu. W końcu Rich znalazł zajęcie na budowie, a ja zrobiłam dyplom i zaczęłam pracować jako fryzjerka. Wynajęliśmy porządne mieszkanie i miałam nadzieję, że wszystko zacznie się jakoś układać. Nie byłam przygotowana na kolejny kryzys.
Co się stało, Julie? Masz jakąś dziwną minę.
Rich, jestem w ciąży.
Serio?
Tak. Odebrałam wyniki testu.
Wow. No to teraz życie trochę nam się zmieni.
Ja nie mogę mieć teraz dziecka, bo brałam prochy i za dużo piłam.
Dlaczego?
Nie zamierzam urodzić żadnego potworka.
Możesz przestać pić.
Ja nie wiem, czy potrafię. Zresztą może już być za późno. Powinnam to usunąć.
Aborcja jest paskudna, Julie.
Teraz jeszcze nie. Płód nie jest nawet ukształtowany. To tylko zlepek komórek.
No nie wiem.
Myślę, że to najlepsze rozwiązanie.
Skoro jesteś pewna, że tego chcesz, to pójdę z tobą.
Nie, nie zabijaj!
Nie wchodźcie tam! Oni zabiją wasze dziecko! Dziecko, nie żaden tam nieuformowany kłębek komórek! Wasze dziecko, które nie potrafi siebie obronić!
Idź szybciej, Julie.
Nie mogę!
Wybierz życie!
Odsuń się!
Precz z aborcją!
Aleśmy trafili. Niech oni już sobie pójdą.
Posłuchaj nas! Nie zabijaj swojego dziecka!
Precz z aborcją!
Starałam się nie słyszeć tego, co mówią. Przepchnęłam się przez tłum i weszłam do kliniki, gdzie dokonano zabiegu. Jednak w głębi serca wiedziałam, że to, co robię, jest złe. Po wszystkim, dręczona poczuciem winy i wstydu, coraz częściej uciekałam w alkohol.
Nie śpisz?
Nie. Która godzina?
Po 11.
To jakim cudem trafiłam do domu?
O czym ty mówisz?
Nie wiem. Z wczorajszego wieczoru pamiętam tylko, że jadę prosto na zaparkowany samochód i nie jestem w stanie zahamować. A potem film mi się urwał.
Widocznie w niego nie trafiłaś, bo auto jest na chodzie. Jechałem nim dzisiaj rano.
Chyba jednak mam jakiegoś anioła stróża.
No, on ma pełne ręce roboty. Za dużo pijesz, Julie. Powinnaś coś z tym zrobić.
I kto to mówi?
Wiesz, mnie się film nie urywa.
Co dzisiaj robimy?
Zaraz przychodzi Joe. Więc lepiej wstań i się ubierz. Musimy wyjść do miasta. Zajmiesz się jego dzieciakiem?
Tak mówisz? No to wstaję.
Zupełnie nie dostrzegałam swoich wad i zepsucia. Po wczorajszej imprezie wciąż jeszcze byłam pijana, a na dzień dobry wlałam w siebie drinka. Kiedy poszli, straciłam przytomność. Cała się wzdragam na myśl, co mogło się wydarzyć. Zresztą to, co się stało, było wystarczająco okropne.
Jasne, byłem pewny, że ten dźwięk cię obudzi.
Już jesteś z powrotem.
Nawet nie wiesz, jak długo nas nie było, bo jak wróciliśmy, leżałaś nieprzytomna.
Nic nie pamiętam.
No wcale się nie dziwię. A nie jesteś ciekawa, co z małym?
A coś mu się stało?
Nie. Tylko wyczołgał się przez okno, kiedy zemdlałaś.
Żartujesz.
Ani mi się śni, że on nie mógł uwierzyć, że mogłaś do tego dopuścić. Najadłem się wstydu.
Rich, tak mi przykro.
Przestań pić! No.
Ale ja nie mogłam przestać, bo bałam się, że poczucie winy znów mnie zaatakuje. W pobliżu był kościół, więc poszłam tam któregoś dnia i opowiedziałam pastorowi o aborcji i o moich problemach. Jako dziecko chodziłam do kościoła i znałam Boga, ale nigdy nie miałam z nim osobistej relacji. Mówiłam sobie, że gdyby Bóg przebaczył mi aborcję, mogłabym przestać pić. Ale nie przestałam. W salonie fryzjerskim, w którym pracowałam, było kilka chrześcijanek. <laughs> A nie wiem, co się dzisiaj ze mną dzieje. Wszystko leci mi z rąk, no. No, i jeszcze się złamały.
Masz, Julie, weź moje.
Straszna ze mnie niezgraba.
Bóg kocha cię mimo wszystko.
Bardzo bym się zdziwiła.
A jednak taki już jest. Bóg jest miłością.
Kochałby nawet kogoś tak paskudnego?
Kocha wszystkich, Julie, nawet największych grzeszników.
Ciebie to nie dotyczy. Ty chodzisz do kościoła i czytasz Biblię, no i żyjesz bardzo higienicznie.
Bóg mówi, że nie ma sprawiedliwego ani jednego. W Biblii jest napisane, że Bóg zaś daje dowód swojej miłości ku nam przez to, że kiedy jeszcze byliśmy grzesznikami, Chrystus za nas umarł.
I ty naprawdę w to wierzysz?
Ja sama tego doświadczyłam. Może poszłabyś z nami dzisiaj do kościoła?
A może i tak, Betty?
Ja jestem pewna, że ci się spodoba.
Dwa najsmutniejsze słowa, jakie człowiek wypowiada, brzmią: gdybym tylko. Żałowanie przeszłości może z czasem przyblednąć, ale nigdy nie mija całkowicie. Przyjacielu, chyba nie chcesz, żeby w dniu sądu Bóg powiedział do ciebie: nigdy cię nie znałem, idźcie precz ode mnie, wy, którzy czynicie nieprawość. W owej chwili będziesz żałował, gdybym tylko znał Jezusa. Bóg jest święty i żaden grzesznik nie wejdzie do Królestwa Niebieskiego. W pierwszym liście do Koryntian, rozdział 6, wiersze 9 i 10, Biblia mówi: Albo czy nie wiecie, że niesprawiedliwi Królestwa Bożego nie odziedziczą? Nie łudźcie się. Ani wszetecznicy, ani bałwochwalcy, ani cudzołożnicy, ani rozpustnicy, ani mężołożnicy, ani złodzieje, ani chciwcy, ani pijacy, ani oszczercy, ani zdziercy Królestwa Bożego nie odziedziczą. Karą za grzech jest śmierć, ale darem Bożym jest życie wieczne. To życie zostało wykupione dla nas poprzez śmierć Jego Syna, pokazując nam Bożą łaskę. Jeśli jeszcze nie znasz Jezusa jako swojego osobistego Pana i Zbawiciela, podejdź teraz do mnie i oddaj Mu swoje życie.
Strasznie się bałam, że umrę i pójdę do piekła. Podeszłam więc do pastora i modliłam się o zbawienie. Nie wiedziałam, że powinnam była szukać Jezusa całym swoim sercem. Oczekiwałam cudownej przemiany, ale nic takiego nie nastąpiło. Nadal robiłam to, co przedtem i staczałam się coraz bardziej. Razem z Richem przeprowadziliśmy się na wschodnie wybrzeże Florydy, mając nadzieję, że zaczniemy od nowa. Przestałam chodzić do kościoła. Mieliśmy nowe mieszkanie i nową pracę i wszystkie stare nałogi.
Jesteś jakaś dziwnie cicha, Julie.
Jakoś niespecjalnie się czuję.
Dlaczego?
Wczoraj byłam w klinice, znowu usunęłam ciążę.
Dlaczego? Przecież w ogóle o tym ze mną nie rozmawiałaś. A może ja chciałem tego dziecka?
Alkohol i narkotyki mogą uszkodzić płód, a ja piję codziennie.
A więc dlaczego po prostu nie przestaniesz? Czy to takie trudne?
Tak trudne! Nie mogę, Rich, ja po prostu nie mogę!
Inni jakoś mogą.
Inni nie mają takich problemów!
Ty po prostu nie chcesz!
Ciężar winy przymuszał mnie do nieustannego picia. Byłam pewna, że Bóg nigdy nie przebaczy mi dwóch aborcji, szczególnie teraz, kiedy codziennie piłam. Gdybym tylko mogła przestać, może byłaby jakaś szansa. Zapisałam się na odwyk, ale pozostałam trzeźwa tylko przez tydzień. Salon fryzjerski, w którym pracowałam, był naprzeciw baru i nie mogłam oprzeć się pokusie, by tam nie zaglądać.
Julie, chodź na słówko.
Tak?
Ktoś widział, jak wychodziłaś do baru.
Miałam przerwę na lunch.
Daj spokój. Nie życzę sobie tego. Już ci mówiłam, że nie toleruję picia w czasie pracy.
A ja wypiłam tylko jednego.
O jednego za dużo. Zabierz swoje rzeczy i więcej nie chcę cię widzieć.
Ale...
Przyślę ci czek za ostatni tydzień.
Wcześniej jesteś w domu.
Wywalili mnie.
Co ty powiesz? A niech zgadnę. Piłaś w pracy.
Ja wypiłam jednego drinka do obiadu. Co w tym złego?
A to nie ja ustalam reguły, tylko twoja szefowa.
Ach, nic, trudno. Poszukam innej pracy.
Julie, kiedy ty się czegoś nauczysz?
Ja nie potrzebuję żadnych kazań. Ty też pijesz.
Ale mnie z tego powodu nikt nie wywalił z roboty.
Ale to ty rozbiłeś samochód, który praktycznie nie nadaje się już do niczego.
Nie będę z tobą dyskutował. Gdzie schowałaś butelkę?
O czym ty mówisz?
Wiem, że masz jakiś zapas. A nie mówiłem?
Rich, zostaw ją.
Zostawię, ale jak będzie pusta.
Zostaw ją, Rich! A pójdę do sklepu po nową.
Nigdzie nie pójdziesz. Oddaj mi kluczyki.
Nie.
Nigdzie nie pójdziesz i nie kupisz więcej żadnego alkoholu. Nie kupisz.
Nienawidzę cię, Rich! Nic się nie obchodzę.
Obchodzisz mnie i właśnie próbuję ci to udowodnić.
Ale ty możesz iść i się upić, nie?
Ja nad tym panuję.
Alkoholicy potrafią sobie poradzić i przystosować się do najtrudniejszych warunków. Znalazłam inną pracę, a w czasie przerwy na lunch wychodziłam do samochodu, gdzie czekała na mnie butelka. Nauczyłam się też ukrywać alkohol w mieszkaniu tak, żeby Rich nie mógł go łatwo znaleźć. Ale on szukał cierpliwie, niekiedy znajdował i wylewał. Jestem pewna, że gdzieś ją tu schowałam. Och, ten Rich musiał ją znaleźć i wylać. To nie jest w porządku. Och, Panie Boże, to nie jest w porządku. Dlaczego mi nie pomożesz? Proszę, błagam, pomóż mi. Ja nie chcę już być taka, jaka jestem. Błagam. Pomóż mi.
Halo?
Mama? To ja, Julie.
Julie, martwiliśmy się o ciebie. Jak ci się układa?
No, byliśmy bardzo zajęci. Rich pracuje w stoczni, a ja w salonie kosmetycznym jako fryzjerka.
To dobrze, że macie pracę. A jakie macie plany? Zamierzacie się pobrać?
Tak już niedługo. Mamo, zdecydowałam się pójść na odwyk.
Aż tak źle?
Wiesz, mamo, ja tak bym chciała przestać pić, ale ja nie potrafię. Ja muszę się zamknąć w ośrodku. To chyba jedyna szansa.
Julie, mam nadzieję, że ci tam pomogą.
Pojechałam do ośrodka w Fort Lauderdale, gdzie zaczął się długi proces odtruwania organizmu z alkoholu i narkotyków. Dni zamieniły się w tygodnie. Pewnego wieczoru odwiedził mnie Rich.
Cieszę się, że cię widzę, Julie. Wyglądasz o wiele lepiej.
I tak też się czuję. Co u ciebie?
Smutno samemu. Bardzo za tobą tęsknię. A ty? Jak to tutaj wygląda?
Mało kto znalazł się tu dobrowolnie. Większość przyszła tutaj z więzienia zamiast odsiadki. Są w porządku. Jedna dziewczyna co wieczór klęka obok swojego łóżka i modli się. Ja pomyślałam, że to dobry pomysł i też zaczęłam się modlić.
A kiedy będziesz mogła wrócić do domu?
Kiedy będę całkiem pewna, że sama potrafię sobie z tym poradzić.
Ale ci terapeuci nie przerobią cię przeciwko mnie, prawda?
<laughs> Nie, Rich. Oni zajmują się głównie moim dzieciństwem. To niesamowite, ale wygląda na to, że wtedy wszystko się zaczęło. Ja zawsze cierpiałam na brak poczucia bezpieczeństwa i byłam bardzo nieśmiała. A alkohol sprawiał, że czułam się znacznie pewniej.
Ech, ja chyba też powinienem przestać pić. Byłoby ci znacznie łatwiej.
Tak naprawdę to na końcu wcale się już tak dobrze nie bawisz, no nie? Zaczyna się wesoło, a potem roztrzęsienie, poczucie winy, wstydu, ukrywanie tego przed wszystkimi. Cieszę się, że tutaj jestem.
Ja będę czekał na ciebie, Julie. Jakkolwiek długo by to trwało.
A jak wrócę, pójdziesz ze mną do kościoła?
Pewnie.
Taki jeden wiersz z pisma ciągle tłucze mi się po głowie. Poznacie prawdę, a prawda was wyswobodzi. Byłam tak zaabsorbowana sobą i własną desperacką potrzebą zmiany, że nie zauważyłam tego, co działo się z Richem. Ale Bóg pracował w życiu nas obojga. Pewnego dnia Rich zjawił się zupełnie nieoczekiwanie.
Cześć, kochanie.
Rich! Nie spodziewałam się ciebie dzisiaj.
Muszę ci powiedzieć, co mi się przydarzyło. Któregoś wieczoru włączyłem telewizor, a tam przemawiał jakiś kaznodzieja. Zacząłem go słuchać i wiesz albo nie, to wszystko, co mówił, miało sens.
To znaczy?
No, zrozumiałem, jak strasznie poplątałem swoje życie i modliłem się z nim pod koniec programu. Prosiłem Jezusa, żeby wszedł do mojego serca i stał się moim Panem i Zbawicielem.
Zrobiłeś to?
Zrobiłem. Powierzyłem swoje życie Chrystusowi. On nas zmieni, Julie. Jestem przekonany, że On nas zmieni.
A u ciebie już się coś zmieniło?
Dał mi pokój, którego nigdy wcześniej nie miałem. Pomógł mi też przestać pić i brać prochy. To samo może zrobić dla ciebie, kochanie. Wróć ze mną do domu i pójdziemy razem do kościoła.
Ale ja już modliłam się o zbawienie, jak jeszcze mieszkaliśmy na zachodnim wybrzeżu i...
Moje życie wcale się nie zmieniło.
Może po prostu powtarzałaś słowa, zamiast przyjąć je całym sercem.
Strasznie nagrzeszyłam i może po prostu nie zasługuję na zbawienie.
Nikt nie zasługuje, Julie, ale Jezus umarł po to, aby nas wyzwolić. Tak jest. Wiem to po sobie.
Tak więc po 2,5 miesiącach wyszłam z ośrodka i razem z Richem zaczęliśmy szukać kościoła. Jak niemowlęta potrzebujące pokarmu wchłanialiśmy wszystko, co dotyczyło Boga. Chodziliśmy na nabożeństwa, na studia biblijne, nastawiliśmy radio i telewizor na chrześcijańskie stacje i dołączyliśmy do chrześcijańskiej grupy terapeutycznej. Wiecie, w ostatnią niedzielę podczas kazania poprosiłam Jezusa, aby stał się moim Zbawicielem. I tym razem naprawdę wiem, że jestem zbawiona.
Bóg rozpoczął proces uświęcenia w twoim życiu, Julie.
A co to takiego?
Będzie czynił cię coraz bardziej podobną do Jezusa.
Ja nie czuję się godna Bożego przebaczenia.
Wszyscy jesteśmy niegodni, Julie. Ale po przyjęciu zbawienia, kiedy Bóg patrzy na ciebie, widzi Jezusa. List do Rzymian, rozdział 3, wiersz 25 i 26. Którego Bóg ustanowił jako ofiarę przebłagalną przez krew Jego, skuteczną przez wiarę, dla okazania sprawiedliwości swojej przez to, że w cierpliwości Bożej pobłażliwie odniósł się do przedtem popełnionych grzechów, dla okazania sprawiedliwości swojej w teraźniejszym czasie, aby On sam był sprawiedliwym i usprawiedliwiającym tego, który wierzy w Jezusa.
Już od 10 lat Rich i ja jesteśmy małżeństwem. Mimo wcześniejszych aborcji, których bardzo żałujemy, Bóg dał nam 3 synów. Staramy się ze wszystkich sił wychowywać ich w Jego słowie. On jest potężnym Bogiem, który ze szczątków naszego życia zrobił coś dobrego. To samo może uczynić dla ciebie. Zapewniam cię, że można Mu zawierzyć.
Przyjacielu, jeśli twoje serce jest obciążone, cud odkupienia jest właśnie dla ciebie. Sam Pan Jezus, ten, który umarł za twoje grzechy, czeka, by wejść do twojego serca i życia. Jeśli chcesz przyjąć Jego dar przebaczenia i zbawienia, módl się razem z nami.
Panie Jezu, Ty znasz mnie. Wiesz, że jestem grzesznikiem i sam siebie nie potrafię uratować. Wierzę, że umarłeś za moje grzechy i wstałeś z martwych, aby dać mi nowe życie. Dziękuję Ci za Twoją ofiarę. Zbaw mnie, Panie. Wejdź do mojego serca i życia i pomóż mi żyć dla Ciebie. Modlę się w imię Twoje. Amen. A jeśli potrzebujesz rozmowy przed podjęciem tej tak ważnej decyzji, skontaktuj się z nami. Nasz adres: Redakcja Głos Ewangelii, 00441 Warszawa, ulica Zagórna 10. Telefon 022 621 28 38. Adres dla słuchaczy w Stanach Zjednoczonych: Pacific Garden Mission, 646 South State Street, Chicago, Illinois 60605. Telefon 312 922 14 62. W programie numer 2679 wysłuchaliśmy prawdziwej historii Julie Prescher. Wyzwolony produkowany jest przez Pacific Garden Mission po to, by poprzez prawdziwe historie prawdziwych ludzi pokazać, że jeśli twoje życie jest puste, może zostać wypełnione po brzegi. Pamiętaj, że o każdej porze dnia i nocy możesz zadzwonić do Pacific Garden Mission w Chicago i porozmawiać z kimś, komu na tobie zależy. Ktoś czeka na twój telefon.